Karolina Morawka, witam w programie Co na Weekend. Mamy dla Was kilka propozycji na najbliższe dni. W sobotę w Sieradzu Męca nie zabraknie prawdziwych sportowych emocji. Odbędzie się tam bieg z przeszkodami. Oprócz dorosłych do udziału zachęcamy także dzieci, które mogą wystartować w biegu na 1 km. Organizatorem jest Rajsport Active. Również w sobotę Warta Sieradz rozegra spotkanie z Jutrzenką Warta. Początek meczu na stadionie w Sieradzu o godzinie 19. Warta Sieradz jako jedyna drużyna w tabeli nie odniosła porażki. Wierzymy, że dobra passa utrzyma się do końca sezonu. W niedzielę zapraszamy na koncert finałowy z cyklu Międzynarodowego Festiwalu Jesień Organowa, który odbędzie się w Bazylice pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Sieradzu. Wystąpi Schola Gregoriańska Salezjańskiej Szkoły Muzycznej w Lutomiersku. Początek o 19. Serdecznie zapraszamy. Zapraszamy także na poniedziałkowe spotkanie w Powiatowej Bibliotece Publicznej w Sieradzu. Gościem będzie pan Przemysław Raj, a tematem prelekcji klimat, ocieplenie, kryzys czy zagłada. Początek o godzinie 18, wstęp wolny. To tyle w dzisiejszym Co na Weekend. Życzę udanego i słonecznego wypoczynku. Widzimy się za tydzień.